Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii na kanale Fotografia jest Fajna. Ja mam na imię Paweł. Dzisiaj będzie film o tym, co jest najważniejsze w fotografii. Bo w serii Fotograficzne ABC już było dużo, było o sprzęcie. Aha, powiedzmy, było o ekspozycji, czasie, przysłonie, kompozycji, ale nie poruszyłem do tej pory jeszcze tego, co jest najważniejsze w fotografii. Tak dzisiaj miał być ten odcinek na ten temat. Tak usiadłem i myślałem w tamtym tygodniu, mówię, co z mojego punktu widzenia jest najważniejsze. I tak myślę. I w sumie miałem dylemat. Miałem dwie propozycje. Światło czy temat. Ale od tego się ma patronów. Rzuciłem pytanie patronom. Słuchajcie, co uważacie, że jest ważniejsze? Światło czy temat? Wybrali, że temat. W związku z tym, co jest najważniejsze w fotografii? Temat jest najważniejszy w fotografii. Jakbyście nie kombinowali z czasem, przysłoną, zrobili super eleganckie, ostre zdjęcie, fajnie naświetlone, idealne zdjęcie, jeśli na tym zdjęciu nie ma nic ciekawego, to to zdjęcie cały czas będzie przedstawiało sobie bardzo dobrze zrobione, nic ciekawego. Natomiast jeśli zrobicie coś ciekawego na zdjęciu, temat będzie taki, że ludzie będą patrzyli i chcieli go chłonąć wzrokiem, prawdę mówiąc, nawet będzie nieźle naświetlony, a później wyciągany, kontrasty się rozjadą, no może tak bez przesady oczywiście. Natomiast jeśli to zdjęcie będzie słabe technicznie, zrobione na bardzo wysokiej czułości, zaszumione, jeśli będzie miało ten dobry temat, to zresztą widać było po wielu, jeśli ogląda fotografie, które stały się słynne, to bardzo dużo z nich nie trzyma się ani kompozycji, ani jakiegoś oświetlenia, ani tam fotograf nie miał czasu na pomyślenie na temat przysłony, czasu czy innych dupereli. Liczy się to, co zostało sfotografowane. W związku z tym ja uważam, tak jak moi patroni kanału Fotografia jest Fajna, że najważniejsze w sumie w zdjęciu jest temat. Temat. Dlatego ja uważam, że podchodząc do zdjęcia, będę chciał zrobić tu zdjęcie, to pierwsza rzecz, jaką myślę, dobra, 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 wyluzuj, Paweł, wyluzuj. Najpierw pomyśl, co byś chciał na tym zdjęciu pokazać. Jaki będzie temat tego zdjęcia. Bo wszystkim się nasuwa, że automatycznie, że jak temat, jakiś tam mocny zwłaszcza, to jest fotografia reporterska. Tak, i tak, i tak, i nie. Miałem taki okres w życiu, kiedy w sumie nawet pracowałem, bo dostałem za to pieniądze, więc pracowałem jako fotograf, jako reporter. To czasami były takie imprezy, że ja wchodziłem, nawet nie myślałem, o czym jest. Dobra, to pachnie tym. No oczywiście były też takie zaskoki, jak pamiętam otwarcie wystawy w muzeum muzeum, na którym miał być obecny prezydent miasta. W związku z tym 9 rano, niedziela, tak wstałem, pojechałem robić zdjęcia. No i tematem było otwarcie wystawy. To wiem, to wiem, to wiem. Nadrzędną rzeczą nad tematem było to, że na zdjęciu ma być prezydent, który otwiera tą wystawę, ponieważ on mi za to płaci. Jak zobaczyłem go idącego od samochodu z parkingu, to trochę mi mina zrzedła, przyznam się, bo tak, człowiek widać, że to była 9 rano w niedzielę. Moim zdaniem gdzieś nad ranem na 2 godzinki położył się, przespał. Widać, że tak jakby prawie wrócił z imprezy, ale to prawie, bo przespał się, wstał, marynarkę pewnie zdjął. Buty niezawiązane, koszula niezapięta jakoś, marynarka rozchełstana. On przyszedł, no i ja miałem wtedy moim tematem otwarcie galerii, wystawy, no, <laughs> była zdominowana przez prezydenta, którego starałem się tak upchnąć, żeby go ktoś zawsze zasłaniał, ale nie do końca, bo musi być widoczny, że tam jest, albo jakoś z daleka, albo tutaj ktoś przemawia, a jego widać tam w tle. Przydaje się wiedza na temat przysłony, jak użyć przysłonę, żeby tło było mniej ostre, ale jeszcze widoczne. Widoczne. No, cyfrowe aparaty pod tym względem są dobre. No i zbliżeń żadnych, bo oczy podgrążone. Nacharowałem się jak, ale jakoś to wyszło. Jakoś to wyszło, nie pamiętam w sumie zdjęć, jakie z tego były, pamiętam tylko wrażenia po prostu. Najgorzej było w sumie, jak poprosili pana prezydenta o przemowę. On wiedział, gdzie jest. Okej, twardy gościu. Wiedział, gdzie jest, ale nie wiedział, co robi. Znaczy nie wiedział, po co tam jest. O, po co. Wiedział gdzie, nie wiedział po co i wybrnął z tego, to świadczy o tym, że jest człowiek inteligentny, wybrnął z tego, mówiąc tak ogólnikami o tym, że dobrze się zebraliśmy, miło tu spotkać i że pan dyrektor mnie zaprosił. I widać było, że pływa, natomiast wypłynął całkiem przyzwoicie. Ja musiałem też pływać przy tych zdjęciach, bo temat mi uciekał. Jak temat pływa, to ja też pływałem, prawdę mówiąc. Ale nie to miało być, odpłynąłem od treści filmu, czyli od tematu fotografii. Dlatego ja bardzo często, jeśli nie prawie zawsze, staję i mówię, dobra, co chcesz ująć? Tutaj jest jakiś, to jest skatepark. Jakbym chciał tu zrobić zdjęcie, to co chciałbym ująć? Znaczy, tu nie ma nikogo. Nie wiem dlaczego, prawdę mówiąc. Znaczy, on przez jakiś czas był zamknięty. Teraz został jakby odremontowany, ale jest otwarty, ale nie ma nikogo. No to jakbym chciał tu ująć temat, no to wiadomo, jeśli tematem byłby rowerzysta na skateparku, to on musi być tym właściwym elementem. Ale jeśli tematem byłby skatepark, to rowerzysta jest tylko tłem dla niego. Czyli ten skate, nie wiem jak się nazywa, Człowiek, bo chciałem powiedzieć chłopak. A co, dziewczyna nie może jeździć na skateparku na rowerze? Czy na desce? O, desce, bo to deskorolkowiec może być. O, przede wszystkim deskorolkowiec. Bardziej niż rowerzysta może nawet. A nieważne. Jeśli będzie jak skatepark, na przykład bym mi zapłaciła to, żebym pokazał ten skatepark, no to bym w tym momencie musiał zaprosić kilka osób, kilku chłopaczków. Ty stań tu, ty stań tu, ty stań tu, ty stań tu, ty będziesz jechał stąd tu, ty stąd tu, ty stąd i jedziemy teraz wszyscy razem naprzód. Bo tematem jest całość. Ale gdybym miał zastosować jako temat jednego, to ten powiedział, dobra chłopaki, wy tam się w tle przemieszczajcie w tą, we w tą, w tą, we w tą. Ty tutaj mi zapozuj, najlepiej jakbyś stanął na jednym kole w powietrzu tu i ja bym ci w tym momencie robił zdjęcia, tylko utrzymaj się tak przynajmniej z 2 minuty, 3 minuty, bo muszę światło dobrać. I temat jest najważniejszy. Jeśli mówimy o fotografii, ja w tej chwili w dużym stopniu siebie określam jako pejzażystę. Nie reporterem to ja byłem przelotnie. To był wypadek przy pracy bardziej, czyli poszukiwanie środków pieniężnych na zakup sprzętu fotograficznego. O. Byłem kiedyś portrecistą, no ale to było dopóki nie poderwałem tej jedynej dziewczyny, czyli kobiety, a później już tak, a czemu ty robisz, czemu ty się umawiasz na jakieś zdjęcia, jakąś dziewczynę? No i tak mi się skończyło portretowanie i zostałem pejzażystą. I w pejzażu też to nie jest tak, że stanę i zrobię zdjęcie. W pejzażu jest dokładnie to samo. Paweł, co chcesz pokazać? Ładny widoczek. Dobra, dobra, nie ściemniaj mi tutaj, tylko konkretnie. Ładny widoczek to sobie możesz zrobić jak chcesz, ale ładnych widoczków to musi być konkret. Coś, co na tym zdjęciu będzie tym tematem. Temat ładny widoczek jest oklepany. To musi być, nie wiem, chcę pokazać płynącą za kolami rzekę, odciętą lasem od nieba. No to se wymyślił, chłopie, to se rób teraz. No zwłaszcza jak tam nie ma rzeki. Ale jak jest rzeka, to jest pół biedy, jest łatwiej zawsze. Natomiast jakbyś nie kombinował, musisz zwrócić uwagę na to, że temat jest najważniejszy. Bez tematu zdjęcie jest puste. Bez tematu na zdjęciu nic nie ma. Ja też robię takie wprawki geometryczne, czy zdjęcia dla przyjemności ich oglądania, czy tak, nie wiem, obrazy Mandrajka, które niczego sobą nie pokazują, nie mają praktycznie żadnego tematu, natomiast na to się patrzy z przyjemnością. Patrzysz na kółka, kwadraciki i takie inne i to jest też fajne w fotografii, że można w ten sposób porobić zdjęcia i ten Brak tematu może być tematem. No to chyba bez sensu jest ten. I te wprawki geometryczne, czyli zdjęcie dla samej estetyki odbioru tego zdjęcia, patrzenia na niego, mówienia, o, ale mi się to w sumie, tam nic nie ma, ale mi się podoba, jest dobre. Natomiast jeśli na zdjęciu coś jest, nie wiem, robisz zdjęcie demonstracji, ludzie idą, a ty robisz tak, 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 jak budka fotograficzna, która jest na kółkach tylko. Kto robił zdjęcia w budce fotograficznej do dowodu? Budka nie myśli. Jeśli ty robisz na zasadzie, że aha, ha, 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 ha i zrobiłem pochód tam, nie wiem, narodowców 11 listopada, którzy szli. To jeśli nie ustalisz sam sobą, że chciałbym pokazać pokojowe nastawienie osób idących w pochodzie do świata i innych ludzi. No i wtedy <laughs> masz temat i możesz to pokazywać. Oczywiście jak chcesz zrobić temat agresywne zachowania w tłumie, też znajdziesz, ale też wyciągniesz temat. To zależy, jeśli pracujesz dla Super Expressu, to tylko cię interesują agresywne zachowania i nic innego nie ma żadnego znaczenia. Ale jeśli jesteś wolnym strzelcem i chcesz zrobić uczciwe zdjęcia, to nawet nie powinieneś powiedzieć, nie, ja bym chciał zrobić uczciwy portret tego pochodu. Nie to, że jakoś w tą stronę, czy w tą stronę, tylko tak, jak to naprawdę wyglądało, ale nie obstrykanie. Tylko takie, żeby oglądając to, ktoś mógł usiąść, obejrzał. Reportaż nie ogląda się przeważnie jednego zdjęcia, tylko kilka w tym momencie. Wyobrażam sobie, jak to wyglądało. Czyli i będzie i tego troszkę, i tego troszkę, i innego troszkę. Natomiast ty, zanim zacząłeś robić zdjęcia, zanim w ogóle wyszedłeś, żeby robić, bo w tym momencie już wiesz, bo jak na przykład ja bym wyszedł i zobaczył coś, to też muszę ustalić sobie szybko. To jest błyskawicznie temat. On jest najważniejszy dla mnie, on będzie moim tematem. Chcę pokazać jego, nie wiem, tam, zaangażowanie w to, co tu się dzieje. Tak ujęłem jak prezydent, czyli nic nie powiedziałem. Do wszystkiego pasuje. I w tym momencie ja na tym się skupiam i na tym, żeby to oddać, zrobić to zdjęcie. I to przy każdym, nawet jeśli robisz reportaż ślubny, to też musisz się zaangażować w to, musisz zrozumieć, co chcesz pokazać, nastrój tej chwili, tą podniosłość tego, tą ciszę panującą w kościele, tą radość wewnętrzną młodych, której oni nie pokazują, ale oni to mają w sobie, bo oni się cieszą, oni prawie płaczą wychodząc stamtąd, że wreszcie, wreszcie się udało. To zależy, które, oczywiście. Natomiast ty musisz wiedzieć, co chcesz ująć na zdjęciu, czyli jaki ma być temat zdjęcia. Także zachęcam do zastanowienia się nad tematem zdjęć, czyli przy każdym ujęciu zastanawiać się, co ma być na tym zdjęciu. Zachęcam też do obejrzenia filmów na temat czasu i przysłony, bo dzięki nim będziesz wiedział, jak podkreślić to, co wymyśliłeś, jak to zrealizować, jak zrobić to konkretne dzięki umiejętnościom technicznym, które posiadłeś, żeby wyrazić to, co wymyśliłeś. Wow! Także życzę Ci umiejętności wyrażania tego, co wymyśliłeś na zdjęciach i do zobaczenia. Cześć!